Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie na nowy tutorial, w którym pokażę Wam, jak wykonać kartkę ze spinnerem. Zobaczcie, co potrzebujemy. Bazę 13 na 13, papiery. Użyjemy przede wszystkim Lily Flower 01 od Luster Love. Użyjemy też tekturek tej pary i napisu Love z tej tekturki. Do tego przydadzą nam się perełki, kwiaty, wykrojniki, standardowo klej i nożyczki, ale też będziemy embosować. Przyda się nam tusz do embossingu, nagrzewnica i puder. Ważnym elementem będzie też cienki sznureczek. Zapraszam. Zacznijmy od przygotowania bazy. Baza jest kwadratowa i będziemy ją otwierać w tę stronę, ale nie będzie to taka typowa kartka, bo będzie to kartka ze spinnerem, więc w bazie wykorzystamy jeszcze jedną rzecz. Na jednej połówce naszej kartki zaznaczamy połowę 6,5 tutaj. Ten element będzie nam za chwilę bardzo potrzebny. Na razie go nie zaginamy. Musimy wyciąć tutaj kółeczko. Przyda nam się do tego linijka i taśma klejąca, żeby to dokładnie wymierzyć. Podklejamy to delikatnie i możemy wycinać. Teraz jest gotowe. Na razie nie odklejam. Jeszcze mi się to przyda. Kolejnym krokiem jest przygotowanie sobie kolorowego tła z naszego papieru Lily Flower 01 i wycinamy dwa identyczne kwadraty. Oczywiście jeśli chcecie środek zrobić inny, nie ma problemu, ale zamysł jest taki, żeby były takie same. 12,5 na 12,5 dwa razy. Za każdym razem będę używać części z kwiatami. Żeby tę część zrobić na pewno równo, zostawiliśmy wykrojnik przyklejony na stałe na naszej kartce. Przykładamy to w tę stronę, tak jakbyśmy chcieli, żeby ona była już naklejona. Doklejamy nasz wykrojnik i wycinamy.
I teraz zobaczcie. Najważniejszą częścią jest odpowiednie pozaginanie naszej bazy i robimy to w ten sposób. Proszę. Ta część jest zrobiona. Teraz tu będziemy dopasowywać naszą kartkę, którą również złożymy na pół, a tu zrobimy tło. Teraz możemy przejść do przyklejania naszej bazy. Żeby wykonać naszą kartkę ze spinnerem, na tym etapie właśnie trzeba wkleić mały sznurek tutaj wewnątrz kartki, w tym miejscu. Musi się on znaleźć pomiędzy bazą a naszym dekoracyjnym papierem złożonym. Właśnie po to go nie rozcinaliśmy, żeby móc go tutaj ukryć. Ewentualnie możemy to zrobić tu, jeśli ktoś chciałby, żeby tył był również zdobiony. Pamiętajcie, że sznurek musi być bardzo mocno naprężony. Ja go podklejam taśmą klejącą. Warto wcześniej zawiązać supełki, żeby nie wysuwał się spod taśmy. Przechodzimy do klejenia. I robimy to samo z wewnętrzną stroną. Proszę bardzo, nasza baza wygląda tak. Pięknie się to prezentuje. Kolejnym krokiem jest wycięcie serwetki naszych środeczków. Zrobimy to dwukrotnie. Potrzebujemy tu na zewnątrz jedną serwetkę i do środka drugą. Możemy to zrobić z tego samego papieru, pięknie się będzie komponować. W drugiej dodamy dodatkowo w środku wykrojnik koło. Podkleimy, żeby to się nie przesunęło. Tak na styk mamy ten papier. Zobaczcie, co zrobiłam. Jest wykrojnik serwetka i wykrojnik koło w środku. Teraz wycinamy.
Mamy piękną falbaneczkę do przykrycia tutaj tej części naszej kartki. Czas przykleić nasze rameczki.
Całą serwetkę wklejamy do środka, będzie miejscem na życzenia, a ramką z serwetki oklejamy dookoła nasze okienko w bazie. Wycięłam też dwa jednakowe serduszka.
Kolejnym etapem naszej kartki jest naklejenie białego kółeczka tutaj. Już wam pokazuję. I sklejenie ze sobą serduszek, tak żeby sznurek był w samym środeczku. Kółko nakleimy na kostkach dystansujących. Dobrze. Serduszka ze sobą sklejamy i wklejamy sznurek do środka. Tak będzie działała nasza kartka.
Małym nożykiem dość delikatnie wycinam napisy z tekturek i będę je naklejać na tych maleńkich serduszkach.
Użyjemy tylko napisów z tej tekturki i już sobie wycięłam Love i Forever. Zembosujemy je teraz i dopiero nakleimy na kartkę. Tusz do embossingu. Tak, potuszujemy je dokładnie. Teraz moment, który wszyscy lubią najbardziej, czyli posypywanie. Posypane napisy delikatnie stąd wyjmujemy, obsypujemy.
Nadmiar pudru wsypujemy z powrotem do słoiczka. A później przechodzimy do ogrzania napisów na grzewnicy. Niestety miałam problem z nagrywaniem. Zdążyłam już ogrzać napisy i nakleić na serduszka.
Zobaczcie, kartka prezentuje się tak. Ten spinner się pięknie kręci, trzeba tylko pamiętać, żeby go nakręcić przed włożeniem do koperty. Zrezygnowałam jednak z dekoracji kwiatowej i dużej tekturki.
I mam nadzieję, że taka wersja Wam się podoba. Na koniec jednak zdecydowałam się ozdobić również tył. Wycięłam kwadrat odpowiednich rozmiarów, a w nim okienko w kształcie koła i nakleiłam całość na bazę. Żeby kartka dobrze się składała, możemy rozciąć połówki tego kwadratu i zostawić minimalną przerwę na linii zgięcia. Ozdobiłam jeszcze kartkę maleńkimi perełkami.
Jeśli tutorial Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.